Lubię sobie leżeć nad jeziorkiem, stara baba w oknie, chuligany z jointem. Ładne panie biegam, chciałem się zakochać mądrze. Lubię pisać piosenki o miłości, piosenki o miłości. Ale próżne co mówię, niestety to lubię, jak truskawkowy mus. Zamknięto mnie w klubie, spalę tą budę, nie mogę oddychać już. Mam piękną wizję, luz przy tobie, proszę podejdź, skoro świt obudzi nas. Nie mogę ci obiecać wiele, wiesz, ta zmienność, ale jeden taniec to nie wieczność. O. Znajdź proszę chwilę dla mnie, chciałbym zaśpiewać ci tekst. Tak bardzo lubię ten deszcz, ponadczasowy jak wiersze. Znajdź proszę chwilę dla mnie, wszystkie ręce. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Lubię sobie leżeć nad jeziorkiem, stara baba w oknie, chuligany z jointem.